Nie ma co ukrywać, że piłka nożna kobieca nie jest tak popularna jak męska, ale coś czuję, że Nadja Stanović pokaże Wam, że sporo tam się dzieje. Zdobyła Puchar Polski, Mistrzostwo Polskie do lat dziewiętnastu, grała w kobiecej Lidze Mistrzyń, od osiemnastego roku życia gra w seniorskiej reprezentacji Czarnogóry, a ma dopiero dwadzieścia cztery lata. Cześć Nadia.
Cześć Mariusz, witam.
Z tej strony Mariusz, to jest kanał w Garści. Teraz szybkie intro i zaczynamy. Zanim jednak nasza rozmowa, przypomnę o naszym profilu na Patronite. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, to w opisie filmu zobaczycie, jak możecie nas wspierać i co możecie z tego uzyskać dla siebie. Nadia, jak to jest? Jak w ogóle doszło do tego, że pojawiłaś się w Polsce?
Wiesz co, ja zaczęłam grać e, w piłkę nożną, jak miałam sześć lat e, u siebie i no, to był taki okres, e, gdzie ja do czasu wyjazdu, czyli do czternastego roku życia, to trenowałam sobie i grałam z chłopakami, bo wtedy to, to były takie czasy, że ten poziom jakby piłki kobiecej nie był na takim poziomie tak jak teraz, więc też trzeba było potem szukać wyjścia i, i zrobić coś do przodu, więc zdecydowałam się na, na ten wyjazd.
Mhm.
Pomógł mi w tym taki menadżer, który jest tam ode mnie. Jakby on pomieszkiwał sobie też w Polsce, miał różne kontakty i jakby zdecydowaliśmy się na, na ten krok.
Powody były tylko sportowe, czy jakieś inne też?
To był taki miks, mogę tak powiedzieć, bo z jednej strony też jak chodziło o piłkę, to chciałam wyjechać. Może też jakbym miała prawo takiego wyboru, to nie zdecydowałabym się na aż taki szybki wyjazd, bo jednak miałam czternaście lat i to na pewno był taki duży krok i na pewno bardzo trudny. Więc jakbym, tak jak mówię, jakbym miała wybierać, no to na pewno bym wygrała, wybrała to może, nie wiem, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat nawet jakbym miała, bo jednak to jest co innego niż taki wyjazd, wiesz, jak miałabym, nie wiem, zmieniać miejscowość tylko u siebie i bym wyjechała, no to tu to jest, jest też takie trudne, a co dopiero zmieniam kraj, zmieniam, nie znam nikogo, nie znam ani języka, ani niczego tak naprawdę i no to było takie duże boom, ale trzeba było to zrobić.
Mhm. Mhm. Powiedziałaś, że nie miałaś wyboru.
Jeśli chodziło właśnie o takie sprawy pozasportowe, e, bo też miałam taki dosyć ciężki okres w życiu, e, więc e, poniekąd też musiałam wyjechać.
Mhm. Nie chcesz o tym mówić?
No na, na razie jeszcze nie, zobaczymy, e, jak potem, czy się rozwinie, czy do czegoś e, dołączę to sobie.
Okej. Okej. Okay. A jak ci się tutaj żyje? Tak teraz, a z perspektywy początku, rozumiem, faktycznie ta bariera językowa musiała być dużym problemem.
E, Jak mi się żyje? Tak, tak. E, No wiadomo, no teraz to już mam dwadzieścia cztery lata, tak? E, Czyli że jestem no, dziesięć lat w Polsce. E, Na pewno jest e, łatwiej, na pewno jest e, lepiej. No bo nie mogę tego porównywać, bo ja też jak przyjechałam, no to no, byłam dzieckiem tak naprawdę i ja się uczyłam tutaj wszystkiego życia i, i, i tak dalej, więc no teraz, teraz bardzo dobrze, radzę sobie.
Mhm. Możesz powiedzieć dzisiaj, że Polska to twój drugi dom?
Mogę tak powiedzieć, tak, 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 tak. No bo jednak tutaj to się uczyłam tak naprawdę wszystkiego o sobie, na sobie, przeżywałam życie, e, no bo jednak do tego czternastego roku życia, no to, to byłam w domu, tylko i wyłącznie w domu i jakby patrzyłam tylko, wiesz, z jednej perspektywy.
Mhm. Mhm. Jak przyjechałaś do Polski, to trafiłaś do Łodzi. Tak się poznaliśmy lata temu.
<laughs> Tak.
Jak trafiłaś tutaj, mając czternaście lat, do Łodzi, jak wyglądała twoja perspektywa? Rozumiem, że trafiłaś do piłki młodzieżowej jeszcze wtedy.
Tak, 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 tak. Em, No ja wtedy t- przyjechałam właśnie do Łodzi i zaczęłam po roku dopiero, bo musiałam się nauczyć języka.
Mhm.
E, zaczęłam jakby łączyć to, bo też posłam, poszłam sobie do szkoły. E, jakby tak, kontynuowałam też e, jakby szkolenie, więc e, no, połączyłam to sobie.
Normalnie, takiej typowo. Mhm.
Co prawda potrzebowałam też roku, żeby nauczyć się e, języka.
Mhm.
E, no, perspektywa na pewno się poszerzyła, bo jednak to, co widziałam, jak byłam u siebie, a to, co zobaczyłam, jak e, przyjechałam, myślę, że e, wszystkie te przeżycia to mają bardzo duży wpływ na to, kim dzisiaj jestem tak naprawdę.
Ukształtowało cię to?
Tak, tak, w dużym stopniu, tak, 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 tak.
Wzmocniło? Podpisałaś od razu kontrakt na kilka lat, czy jak to wyglądało mniej więcej na tym etapie młodzieżowym?
No właśnie mm, nie do końca pamiętam, ale wydaje mi się, że to było tak, że najpierw od- podpisałam na trzy lata, potem też na dwa e, z rokiem przedłużenia, tak, tak, tak.
Mhm. I z opcją przedłużenia. Mhm.
Em, Coś takiego było, no ale uzbierało się sześć lat w Łodzi.
Mhm. No, kawał czasu.
Tak.
Szybko zleciało?
Wtedy to mi się nie wydawało, że czas szybko leci.
Mhm.
Właśnie miałam tak, że bardzo wolno, chociaż w niektórych momentach chciałam, żeby ten czas przyspieszył, ale no wiadomo, że tak się nie da i że czasem jest tak, jak jest i, i trzeba to zaakceptować, ale żeby dojść do tego momentu, żeby to wszystko zrozumieć, to myślę, że trochę czasu potrzebowałam na to.
Mocno się tęskni za domem w takim wieku?
Bardzo mocno. Bardzo mocno i jakby tutaj zawsze tak jest, że ludzie są jakby oceniani po tym, wiesz, no ty coś widzisz i ty oceniasz to od razu tak, jak sobie widzisz. Na przykład jest takie powiedzenie, że książki się nie ocenia po okładce, a tutaj tak mamy.
Mhm.
I też to, że ja wyjechałam właśnie jak miałam czternaście lat, to e, ktoś może sobie pomyśleć, tak, o kurde, wyjechała sobie jak miała czternaście lat, na pewno miała fajnie, na pewno wyjechała, bo chciała, a jakby wiesz, no z drugiej strony to na pewno wygląda zupełnie inaczej.
Mhm. E, w tym pierwszym etapie poznajesz nowych ludzi, e, te relacje się dopiero kształtują. Tak jak mówisz, rozumiem, że początkowo byłaś odbierana powierzchownie.
Mhm.
Dużo czasu zajęło ci zbudowanie jakiejś grupy osób, które tutaj w Polsce stały się dla ciebie wsparciem. Czy w ogóle tak, takie osoby były?
Na pewno e, to było bardzo trudne, e, tylko że ja też nie miałam czegoś takiego, żeby kogoś przekonywać, żeby na siłę się komuś spodobać, e, czy coś z tych rzeczy.
Mhm.
Nigdy nikogo nie udawałam tak naprawdę, zawsze byłam sobą e, i jakby jak ktoś chce, no to będzie.
Mhm.
Jak ktoś chce cię wspierać, no to będzie cię wspierał. Ale mimo wszystko myślę, że jednak jeśli chodzi o to wsparcie, najważniejsze jest to, żebyś ty sam siebie wspierał w tym wszystkim. Bo tak naprawdę tylko ty wiesz, co przeżyłeś, ty wiesz, co tak naprawdę nosisz w sobie od samego początku i myślę, że to wsparcie przede wszystkim jest najważniejsze jakby od samego siebie.
Mhm. Byłaś silna emocjonalnie, tak potrafiłaś sobie trochę w tych trudnych czasach radzić, będąc trochę sama ze sobą, nie? Na początku.
Skłamałabym, jakbym powiedziała, że tak, że zawsze sobie radziłam, bo e, oczywiście, że nie.
Mhm.
E, I właśnie te sześć lat e, na początku, które miałam w Polsce, mm, myślę, że to był taki najcięższy moment, e, w sensie okres w moim życiu.
Mhm. Jaka jest opinia w Czarnogórze o Polakach i o Polsce?
<laughs> Oj, oj, no
Krytyczna, ale mów, mów śmiało.
tak, tak, mogę powiedzieć, że trochę krytyczna, że też nie wiem, jak to się stało, ale właśnie jak rozmawiam też ze swoją rodziną i ze swoimi znajomymi, to Każdy właśnie się dziwi, że ja wyjechałam do Polski, bo no u nas jakby poniekąd jest tak, że oczywiście nie wszyscy, bo nie można wszystkich wrzucać do, tak, do, do tego samego e, worka, ale no tak powiedzmy, że podzielone, ale też są takie zdania, e, no nie patrzy się właśnie pozytywnie, nie?
Mhm. Mhm. Nie generalizujemy, jasne. Mhm. Mhm. Mhm.
E, I zawsze właśnie moi znajomi też się czasami śmieją z tego, że kurde, czemu ty wyjechałeś do Polski, bo tak, bo tak jest, jest tak jak jest, nie?
Patrz dwa. Mhm.
E, więc no podzielone, podzielone są zdania.
Mhm. Ale to jest wynik takiej oceny, że nie wiem, załóżmy architektonicznie jako tako Polska to, nie wiem, słaby kraj, w którym nie ma perspektyw, czy raczej chodzi o mental Polaków, że, że są...
E, raczej o mental, raczej o mental, tak, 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 raczej o mental.
Okej. Jakie te cechy z perspektywy tych opinii
Mhm.
potwierdziły się w twojej głowie faktycznie po tym, jak przyjechałaś tutaj?
Mm. Podkreślę to, że oczywiście nie wszyscy, bo nigdy tak nie można robić, żeby wrzucać wszystkich do tego samego kosza.
Jasne. Mhm.
Myślę, że na pewno taka zazdrość, nie wiem, no robienie jakby sobie, wiesz, pod górkę, tak, w niektórych sytuacjach.
Pod górkę?
Nie zawsze tak jest, że ktoś ci pomoże, bo wydaje mi się, że jest tak u ludzi, że jeśli ktoś ma coś innego, ktoś robi coś więcej, nie, ktoś po prostu ma, wiesz, inną myśl w swojej głowie niż na przykład ty, to to jest od razu nieakceptowane.
Mhm.
Że ty, nie wiem, przy czymś masz swoje zdanie, to, to jest nieakceptowane, od razu jest taki czerwony krzyżyk na ciebie i, i tyle.
Mhm. Nie masz takiego wrażenia, że czasami mamy tak, że z jednej strony chcielibyśmy to, co ktoś, z kim rozmawiamy, ale jednocześnie nie mamy ochoty na to, żeby wykonać pracę, żeby to osiągnąć.
Ktoś ma? Mhm. Zazwyczaj tak jest. Zazwyczaj tak jest. I no właśnie zastanawiam się, czy to jest e, tylko taka mentalność, e, czy tylko tutaj jest, tutaj tak jest, czy nie wiem, no gdzieś indziej też, nie?
Mhm.
E, no, na razie nie miałam takiej okazji, wiesz, e, tak, żeby to sprawdzić, bo jednak no, jestem tutaj trochę, więc mam tylko jakby no, takie, takie dwie perspektywy, tutaj i u siebie, na przykład w domu, ale wiadomo, to też jest e, inna sytuacja, nie?
Żeby to sprawdzić. Mhm. Czy młoda zawodniczka, która przychodzi z zagranicy, może liczyć w Polsce, mogła liczyć w Polsce na specjalne traktowanie, czy raczej no, musiała dwa razy mocniej zapracować na to, co osiągnęła?
Specjalne to zależy pod jakim względem właśnie.
Bardziej chyba, yy, no, no okej, określmy i sportowym, i organizacyjnym.
Myślę, że to też zależy od tego, może nie aż za jakieś specjalne, bo za specjalne to, to nie, ale w kwestiach takich, żeby ktoś ci pomógł, żeby ktoś...
Mhm. Ogarnąć jakieś tematy na początku.
Tak, tak. To myślę też, że to zależy na jakich ludzi tak naprawdę się trafia.
Mhm.
Bo są ci, którzy oczywiście pomogą ci i, i zrobią to chętnie i zrobią nawet to wszystko dla ciebie, a są też tacy, którzy no po prostu ich to nie interesuje, twoja sprawa, to radzisz sobie tak.
Mhm.
A na boisku?
Myślę, że to samo.
Okej. Okay. Jak bardzo świat męskiej piłki nożnej różni się od kobiecej?
Jak bardzo? <clears throat> Myślę, że kiedyś na pewno różnił się bardziej. A teraz to mm, mamy takie czasy, że ta nasza piłka kobieca idzie na pewno coraz wyżej i jest coraz na większym poziomie. Więc na pewno kwestia finansowa to jest taka, która nie wiem, czy kiedyś dorówna.
Mhm.
Oczywiście nie mówię, że wszędzie, bo gdzieś jest, tak, jest już taka sytuacja, że jest to na pewno o level wyżej i na pewno lepiej.
W Europie. Mhm. Mhm.
Czy kiedyś tutaj tak będzie, nie jestem w stanie powiedzieć. Myślę, że na to jest potrzebny czas od czasu.
Mhm. Wspominałaś o tym, że przy twoim przyjeździe do Polski pomógł ci menedżer. Czy teraz też posiadasz menedżera, czy sama negocjujesz swoje kontrakty?
Tak, tak, posiadam też menadżera. Cały czas posiadałam, jakby nigdy nie, nie rozmawiałam z klubem ja sama.
Mhm. Mhm.
Oczywiście no, mogę rozmawiać, rzucić słowem, ale jakby o takich kwestiach bardziej, żeby on się dogadał, żeby on tam to wszystko sobie ustalił, tak, to on, ja rozmawiam jakby z menadżerem, menadżer rozmawia z klubem.
Mhm. Mhm.
To jest na takiej samej zasadzie właśnie jak u mężczyzn.
Mhm.
Myślę, że to, to się nie zmienia, jeśli chodzi o to.
Mhm. A jeśli jakby potem podpisujesz jakiś kontrakt, rozmawiasz, rozmawiałeś z menedżerem o tym, jak te negocjacje z jego perspektywy wyglądają, to wiesz mniej więcej, jak ten proces działa?
Mhm. No nie, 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 nie pytałam się nigdy o to, tylko ja właśnie podaję takie konkrety, rozmawiam z nim e, o takich konkretniejszych rzeczach, że co, jak, e, dlaczego i tak dalej, nie?
Mhm.
Jakby takie, no z nim takie tematy nie, nie poruszałam właśnie o takich szczegółach.
Mhm.
E, mówię, nie wiem jak, no on to załatwia, tak ma swoje sposoby na to, więc tak.
Jasne. Ważne, że jest skuteczny.
<laughs>
Dlaczego po sześciu latach zmieniłaś Łódź akurat na G K S Katowice?
Mm, po pierwsze, na pewno, że już skończyłam jakby e, szkołę.
Mhm.
Mm, to był koniec, jakby nie, już nie kontynuowałam e, szkolenia dalej.
Mhm.
Mm, druga sprawa to taka, że już na pewno potrzebowałam zmiany. E, potrzebowałam takiego nowego bodźca właśnie, żeby, żeby coś zmienić e, w otoczeniu i, i w życiu.
Mhm.
E, dlaczego Katowice? E, też był taki mecz, e, gdzie grałyśmy przeciwko sobie.
E, I jakby ktoś mnie zauważył z klubu i był chętny właśnie, żebym, żebym przeszła tam. E, więc to sobie potem połączyłam.
Mhm. Jak wspominasz tamten okres? Czujesz, że wyciągnęłaś maks z tego okresu, czy coś nie zagrało?
E, Myślę, że wyciągnęłam maks pod każdym względem, e, czy to sportowym, e, czy to w życiu prywatnym. E, Na pewno na tyle, ile się dało, to ten maks wyciągnęłam.
Mhm. E, wspominałem w zapowiedzi e, twoje osiągnięcia. E, obecnie grasz w Czarnych Sosnowiec i e, w tamtym roku Puchar Polski. Gratuluję.
Tak, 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 tak.
E, na te dwadzieścia cztery lata czujesz, że osiągnęłaś wszystko, co mogłaś?
Mhm.
Ewentualnie co jeszcze chciałabyś?
Myślę, że na tyle, ile osiągnęłam, to jestem zadowolona i jest fajnie. Wiadomo, że zawsze chciałoby się więcej, e, chciałoby się coś innego, ale no, skoro jestem takiego zdania, że skoro tego nie osiągnęłam, to najwidoczniej to nie był ten czas dla mnie, że to nie był odpowiedni moment, e, żebym osiągnęła to, co chciałam.
Mhm.
No nie zawsze w życiu jest tak, że dostajemy to, co chcemy.
Mhm.
E, więc tak sobie to tłumaczę, że to po prostu nie był odpowiedni moment i że te momenty na pewno jeszcze przyjdą.
Mhm. E, planujesz w najbliższym czasie grać dalej w Polsce, czy jednak myślisz o tym, że może warto poza Czarnogórą i Polską poszukać jeszcze jakichś nowych bodźców, doświadczeń?
Mm, Na razie jeszcze nie wiem. E, Chciałabym e, oczywiście tak spróbować wyjechać, mm, zmienić coś.
Spróbować. Mhm.
Em, Na razie jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć. Mam kilka propozycji, ale jakby nic takiego, e, żebym była pewna na sto procent, e, co wybiorę, więc no jeszcze poczekamy trochę i, i zobaczymy.
Mhm. Mhm. Wybacz, że zapytam, ale czasem potrzebuję konkretów. Mogą być widełki. Jak się zarabia w piłce kobiecej? Mówimy tutaj o, nie wiem, miesięcznych wypłatach na poziomie kilku tysięcy złotych, kilkunastu tysięcy, kilkudziesięciu. Czy jakby można odpowiedzieć, że na przykład, nie wiem, gwiazdy są w stanie zarabiać kilkadziesiąt, czy raczej kilkanaście, czy na kilka?
E, Myślę, że to zależy też od klubu, od działaczy, od zawodniczki, e, od menadżerów tak samo.
Mhm.
No wszystko od tego, jak się ktoś dogada e, i na ile ktoś bardzo jest zainteresowany, żeby został, żeby...
Mhm.
E, Ile to jest? E,
Powiedzmy o takich topach, jakby wiesz, kto, wiesz, kto jest gwiazdą, gwiazdą tych.
Kilka, kilkanaście.
Mhm.
Tak, kilka, kilkanaście.
Okej.
Myślę, że śmiało.
Czyli szału nie ma z perspektywy seniorskiej, tej najwyższej ligi, nie?
Tak, no tak, tak.
W Polsce.
Niestety dlatego też mówię, że myślę, że na to jest potrzeba trochę, trochę czasu, że ta piłka właśnie idzie e, coraz wyżej, e, na wyższym poziomie, więc mam nadzieję, że to też się zmieni pod takim względem.
Mhm. Mhm. Żałowałaś kiedyś z takiego punktu finansowego właśnie, czy prestiżowego, że nie jesteś mężczyzną i nie rozwijasz się w tym męskim świecie futbolu, tylko jednak jesteś tutaj i, i akurat to jeszcze nie te czasy, nie wiem, za dziesięć, za piętnaście, dwadzieścia lat na pewno <laughs> będzie lepiej, nie?
Mhm. Mhm. E, Kiedyś na pewno miałam takie e, myśli w swojej głowie, że tak mi przychodziły.
Mhm.
E, Na pewno to się wiązało z tym, że nie wiem, może miałam gorszy dzień albo cokolwiek, więc skłamałabym i powiedziała, że nie. E, Myślałam, ale no, no co zrobić?
Jest jak jest.
No tak właśnie.
Mhm.
Jest, jest tak, jak jest.
Mhm. Jak zmieniła się piłka nożna kobieca w Polsce przez te kilka lat, od którego jesteś? Bo poziom sportowy to jedno. Pewnie on zawsze gdzieś tam będzie rósł. Ale na przykład ta otoczka marketingowa, czy troska o zawodniczki.
Myślę, że to też poszło w górę. Jak najbardziej, jeśli chodzi o marketing, marketing i o tą troskę. E, No kiedyś tak nie było.
Mhm.
E, Myślę, że to właśnie nawet gołym okiem teraz widać, że to wszystko poszło w górę, bo nawet e, coraz więcej ludzi e, zaczęło się interesować tą piłką kobiecą.
Mhm.
No, pamiętam też czasy, jak właśnie przyjechałam e, dopiero do Polski, to, to mogę śmiało powiedzieć, że tak nie było.
Mhm. Jak wyglądają relacje w drużynie z dziewczynami z perspektywy jakichś tam gorszych nastrojów, konfliktów?
Mhm.
Czy wiesz, przyjęło się, że mężczyźni jak mają jakiś problem, to idą na piwo i sobie to wyjaśniają, albo idą e, za drzewo i walą sobie w łeb i <laughs> jest temat zamknięty.
Mhm, mhm.
Ale czy...
I tak ładnie to nazwałeś. <laughs>
<laughs> Dzięki. Czy u was to trwa dłużej i na przykład może spowodować takie mocne rozsadzenie szatni, czy, czy raczej gdzieś tam udało wam się przez te, to funkcjonowanie w grupie przez lata znaleźć sobie jakieś takie sposoby w zespole, żeby to rozładowywać w jakiś sposób?
Wiesz co, no różnie też bywa. E, Też nie odpowiem Ci jakby jedną odpowiedzią, e, bo nie byłam tylko w jednym miejscu.
Mhm. Okej. Mhm.
E, Różnie bywa, już pomijając ten fakt, że chyba my kobiety jesteśmy czasami ciężkie e, i, i mamy właśnie, e, że tak to nazwę ładnie, swoje humorki.
Za dużą rozkminę.
O, właśnie, albo za dużą rozkminę, właśnie, że za dużo myślimy o tym wszystkim i e, rozpamiętujemy to wszystko.
Mhm.
E, no różnie bywa.
Czasem kończymy, potrafimy to sobie załatwić, a czasem to się ciągnie i ciągnie, więc myślę, że to wszystko zależne jest od tego, kto jaki jest. Bo jeśli ty jesteś w stanie popatrzeć na to też z innej perspektywy, nie tylko ze swojej, na jakiś tam obojętnie jaki to jest problem, to myślę, że to jest słowo klucz właśnie, ta perspektywa.
Mhm.
Jeśli ty jesteś w stanie popatrzeć na jakiś problem z innej perspektywy, nie z swojej, no to myślę, że wszystko jest do rozwiązania.
Czy... Mhm. Mhm. E, czy gdy się kogoś nie lubi, tak generalnie czasami tak jest, że spotykasz kogoś, dobra, nie będzie flow, nie? I gracie na przykład w jednym meczu,
Mhm.
to ma przełożenie na przykład, że masz sytuację, w której powinnaś podać piłę, nie podasz, bo a jednak znajdę inne <laughs> rozwiązanie, po co budować. Czy jednak to się, czy da się odciąć na przykład relację, że jesteś tutaj, grasz sobie, a tu się wkurzasz, dobra, tam się wkurzasz, ale zawodowo gramy wszyscy do jednej bramki.
No myślę, że tak na pewno powinno się robić, tak, powinno się oddzielać właśnie życie prywatne od zawodowego, ale to też właśnie zależy od osoby tak naprawdę.
Powinno być. Mhm. Mhm.
Nie jestem w stanie powiedzieć, że tak, że wszystkie tak robią, no bo tak nie jest.
To e, dwie strony medalu. Z jednej strony, czy ty tak kiedyś robiłaś, mając na przykład kogoś nie lubiąc, potrafiłaś nie podać piłki i z drugiej strony, czy mm.
Tak.
czułaś, że kiedyś miałaś taką sytuację w twoją stronę, że ktoś, kto cię nie lubił, unikał cię na boisku?
Pierwsza strona medalu, czyli moja.
Tak.
Eee, skłamałabym znowu, jakbym powiedziała, że nie, bo w tym takim okresie też dojrzewania, jak od razu przyjechałam, no też jakby miałam to, co mówię właśnie o tej perspektywie, nie?
Mhm.
Też miałam jakby inny pogląd na to wszystko, uczyłam się tak naprawdę dopiero życia, dorastałam, więc myślę, że w tym okresie na pewno tak było, nie powiem, że nie, na pewno miałam też takie sytuacje, a jak chodzi też o drugą stronę medalu, myślę, że do dzisiaj to jest utrzymywane.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli masz świeże wspomnienia z tej sytuacji. <laughs>
Chcąc, nie chcąc.
Jak chillujecie po meczach? Czy na przykład te częste konflikty na przykład, one mogą zostać rozbrojone na przykład, nie wiem, wygrywacie jeden, drugi mecz i spotykacie się razem, idziecie na imprezę albo cokolwiek innego i to...
Mhm. Tak, myślę, że też poniekąd tak może być, bo też znamy takie powiedzenie, no jeśli gdzieś nie ma wyników, to też nie ma atmosfery, więc to też zależy, zależy od osób, zależy od ludzi tak naprawdę i też w której sytuacji się znajdujesz i czy tak naprawdę umiesz rozwiązać tą sytuację.
Mhm.
Więc myślę, że no to ma też wpływ. Jeśli jest wszystko fajnie, jest okej, no to jakby czasem jest się w stanie, tak brzydko mówiąc, pod dywan to dać, co też no, nie do końca jest takie dobre i nie jestem za tym, ale tak bywa, niestety.
Mhm.
Macie zakaz picia alkoholu w trakcie sezonu, po i tak dalej?
Tak, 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 oczywiście. Tak, jak najbardziej.
Łamiecie ten zakaz?
No, ja tutaj mówię w swoim imieniu, że broń Boże.
Okej.
<laughs>
Dobra, czyli wersję oficjalną mamy za sobą, nie?
Broń Boże.
<laughs> Okej. Okay. Czy wasze przygotowania do sezonu z perspektywy męskiego treningu i przygotowania różni się tylko i wyłącznie intensywnością, czy czymś jeszcze?
Mhm. Nie, myślę, że to jest na podobnym poziomie i to raczej wygląda tak samo, tak, że jakby nie ma tutaj jakiegoś podziału, tylko no, okres przygotowawczy to okres przygotowawczy.
Mhm. Czyli potrafiłabyś technicznie zawstydzić jednego mężczyznę?
Myślę, że nie tylko ja, ale tak.
Sporo dziewczyn.
Tak, tak, tak. Myślę, że trochę, trochę takich dziewczyn by się znalazło.
Mhm. E, robicie sobie jakieś żarty? Znaczy chciałbym usłyszeć taką jakąś taką odjechaną historię, bo w świecie piłki nożnej męskiej często jest tak, że chłopaki potrafią dużo powiedzieć, ale wiesz, poza kamerą.
Mhm.
Nie wiem, jak bardzo hardkorowo robicie sobie żarty, ale y, ciekaw jestem, czy dziewczyny też potrafią się dobrze bawić.
Oczywiście, że potrafią. <laughs> Oczywiście, że potrafią, ale teraz właśnie nie mogę sobie przypomnieć tak, e, jakiejś takiej sytuacji, ale e, jeśli przypomnę, to potem e, zgłoszę się i opowiem.
Mhm. Jasne, wrócimy. Dobra, spróbuję pamiętać, żeby <laughs> do tego wrócić. Jesteś reprezentantką Czarnogóry. Czy to dla sportowca w ogóle jest taka naprawdę top, top nobilitacja i jak już się osiągnie ten pułap grania w reprezentacji narodowej, to już z perspektywy wszystkich innych doświadczeń, typu nie wiem, grania w Lidze Mistrzów, czy, czy, czy powiedzmy zdobycia
Mhm, mhm.
tytułu ligowego. Jednak nigdy nie będzie, znaczy to będzie zawsze największe doświadczenie, takie po prostu emocjonalne.
Mm, Myślę, że dla mnie tak, e, bo to jednak, jednak jest taki wyjątkowy, wyjątkowy momenty to są właśnie, jak e, czy to śpiewasz hymn, czy e, grasz z tym orzełkiem na piersi. E, Myślę, że nie zamieniłabym tego na, na nic innego.
Mhm.
Oczywiście fajnie jest też, e, to dwie strony medalu, tak? Oczywiście fajnie jest też, jeśli e, e, <laughs> też, też, no to na pewno też jest właśnie e, bardzo fajne doświadczenie i wiadomo, że każdy sportowiec e, gra, żeby osiągać jak największe cele, e, ale jak jednak e, tutaj patrzę na tą kadrę e, narodową, to dla mnie to naprawdę jest coś dużego i mm, nie zamieniłabym tego na, na nic innego.
Mhm. Słuchać hymnu Ligi Mistrzów. Mhm. Czy kobiety piłkarki są podziwiane albo Podrywane szczególnie mocno? Na przykład, nie wiem, wychodzisz ze znajomymi, załóżmy, że nie tylko, nie tylko z koleżankami z piłki, ale idziecie sobie różnie i na przykład dyskutujecie z chłopakami, jestem piłkarką. O, dobra. <laughs> dziesięć punktów do przodu, nie?
Tak. Tak, tak. Myślę, że w niektórych sytuacjach e, mogę to tak odebrać, e, że tak, że są e, podziwiane i zawsze jest e, tutaj coś takiego nowego, nie? Że ty powiesz, że jesteś piłkarką i jest wow, że piłkarką, że naprawdę.
Mhm.
Bo też jest tak, że e, to, co mówiłam wcześniej, że ten poziom jakby rośnie ciągle i nadal on nie jest taki em, na takim poziomie, żeby każdy wszystko wiedział, tak, że piłka nożna kobiet tutaj istnieje, że e, jest tak i tak, e, tylko czasem zdarzają się właśnie takie reakcje, że wow, że piłkarką naprawdę, że jak to jest, że ale jak pani gra?
Mhm. Mhm. Mhm.
No zda- zdarzają się.
No tak, fascynuje ich to bardziej, nie?
Tak, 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 tak.
No tak, to, to coś innego niż na przykład bycie księgową, prawnikiem
Na przykład.
czy kimkolwiek innym.
Na przykład, tak, tak.
Odczuwasz popularność już na tym etapie?